Dziesiąty dzień listopada dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A przed godziną siedemnastą i proszę bardzo, jaka ładna nocka, jaki ładny wieczór. No, skręciłam w moją alejkę spacerową, taką niespecjalnie zaludnioną. No przynajmniej o tej porze to nie spodziewam się, że kogoś spotkam, ale kto wie. A temacik do rozważań mam dzisiaj taki, taki można powiedzieć, mało zachwycający albo mało interesujący. Lubię listopadowe, ciemne popołudnia. A, przechwalałam się już tym lubieniem. Przechodzę teraz koło takiego małego parku z taką ładną, ładną sadzawką, po której pływają w dzień kaczuszki. No i tak dalej, i tak dalej. Ale co jest w tym lubieniu właśnie? Lubię ciemne, listopadowe popołudnia. No i co jest? Nie spodziewałam się tutaj nikogo, a tu proszę bachtrach, idzie pan naprzeciwko mnie. No nie będę go straszyć tym moim tu opowiadaniem. No coś tu przejeżdża. No dobrze. Lubię listopadowe ciemne, ciemne popołudnia. I nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale chyba kiedyś to tak naprawdę lubiłam wyruszać jeszcze jak pracowałam. No oczywiście, no, żeby, żeby trochę łyknąć powietrza, żeby się trochę poruszać po całym dniu pracy, ale tak naprawdę to tak potrzebowałam pobyć w tej sytuacji, kiedy niespecjalnie można było kogoś spotkać, jakiegoś przygodnego przechodnia albo yy, być obserwowanym. I to ciemne popołudnie listopadowe temu sprzyja, kiedy po prostu można się ukryć za tą ciemnością. No, ukryć się za ciemnością, ciekawe jak, pełno latarni i tak dalej. Ale, ale są też miejsca takie. O, nie miałabym odwagi tam teraz wejść. No nie, aż taka, aż taka zachwycona ciemnymi listopadowymi <laughs> popołudniami to ja nie jestem, żeby chodzić po jakimś ciemaku.
Ale w każdym razie te ciemne ulice sprzyjają jakiemuś oderwaniu, jakiemuś hmm, może pozastanawianiu się, a pozastanawianiu się, co to za słowo naprawdę. W każdym razie lubiłam te spacery i lubię nadal. I jak widać, słyszę tam z daleka, nie jestem jedyną osobą, która to <laughs> lubi. Jeszcze ktoś tam pewnie z pieskiem wyszedł, ale fajny obrazeczek. Ale fajne, ludzie już rozświetlają swoje domy jakimiś żaróweczkami. Boją się tych ciemności, nie lubią ich, czy co? W każdym razie wiadomo, że człowiek do tego światła, jak ta ćma pędzi. I woli, żeby było jasno, żeby było rozświetlone. A skąd to moje upodobanie do, do spacerowania o zmroku? Ja nie mam zielonego pojęcia. Ale po prostu jakoś takoś takie upodobanie po prostu mam. Mogę wtedy spokojnie nie zastanawiać się, jak to mnie postrzega, czy mnie ktoś tam widzi, czy nie. A może ktoś znajomy, no jak znajomy to rozpozna w końcu wcześniej czy później to rozpozna. Jak a czasami <laughs> jest tak ciemno, <laughs> że człowiek człowieka nie widzi. No i koniec. Ma to swój urok, rzecz jasna. A można tego doświadczać. No można, można spacerować przecież nocą, latem, kiedy ciepło, kiedy wspaniale. O nie, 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 to nie, zupełnie. Wcale nie o to chodzi, wcale nie o to chodzi. Raczej chodzi o te spacery właśnie listopadowe. Jak się już zacznie właśnie ciemno, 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 to potem to ciemno, ciemno to trochę trwa. Listopad, w połowie listopada już godzina szesnasta z minutami, już ciemnica. Potem cały grudzień, och, ciemnica, wszyscy narzekają, nie lubią, ojeju, ojeju, jak to ciemno, jak to strasznie, dzień taki krótki. No i co? Przecież wystarczy dobrze się ubrać stosownie do temperatury i po prostu wyruszyć. A w mieście, no mój Boże, to jest prościzna, bo przecież wszędzie latarnie są i tak naprawdę o tą prawdziwą ciemność to wcale nie jest łatwo. No i na tym mi wcale nie zależy. Ale a tu panie się spotkały na spacerku z psami.
Psów nie widać, <laughs> bo czarne, <laughs> panie też na ciemno ubrane. Nikogo nie widać, ale słychać. No i proszę. I czy tym paniom przeszkadza to, że jest już ciemno? A nie, nie przeszkadza. Ale fajną alejkę wybrałam. No zwykle to jest moja trasa spacerowa. Jak trochę y, na skraj lasu się wybiorę w jakiś dzień powszedni, no to tędy specjalnie, tędy, tędy wracam między tymi domkami jednorodzinnymi, które przecież hmm, mieszkam w Warszawie. A proszę, jak tu pięknie można mieszkać. Zupełnie człowiek ma kawałek pola przed sobą i po prostu może się trochę poczuć jak na wsi, w małej miejscowości. No i ten las tutaj zaraz. I doceniam te chwile właśnie, kiedy mogę się ukryć za, za tym ciemnym, jesiennym, listopadowym popołudniem. I bardzo mi to pasuje. Idę po takie wyciszenie, a po wyciszenie, wyciszenie, no nie mogę, a tu pies czeka, no nie mogę, weź się człowieku tu wycisz teraz. No. Po wyciszenie, po anonimowość. Nie muszę robić żadnych min, jak mijam kogoś, ani się uśmiechać, ani nie być zbyt poważną. Mogę zachować absolutną obojętność. No tak, a jak potem tego światła tyle dużo się robi, tyle tego dużo się robi, tego światła na, na wiosnę. Jeju, widać jaki człowiek blady, każdego piega, który wyskoczy, to widać już na sto kilometrów i po prostu wtedy jakiś taki człowiek jest odsłonięty. No, dopóki nie, trochę się nie opali i nie, twarzyczka mu się nie zarumieni od, od słońca marcowego, kwietniowego czy majowego. I powiem szczerze, że ja oczywiście te pierwsze oznaki wiosny to ja śledzę, ja badam, ja szpieguję, ale ten dzień, który robi się coraz dłuższy i wszyscy są zachwyceni. No ja też, ja też jestem zachwycona. Ale wtedy mówię, o, to już koniec tej mojej wolności. <laughs> Ja nie umiem do końca tego wytłumaczyć, ale po prostu jak wczoraj wyruszałam na mój popołudniowy, ciemny, jesienny, listopadowy spacerek, a troszkę mżyły taki malutki deszczyk, to moja przyjaciółka zakrzyknęła, bo zadzwoniła do mnie przed moim spacerem. No co ty, taką pogodę? Ja mówię, Anka, w jaką pogodę, na miłość boską? Przecież po prostu jest dobrze. No, nie zrozumiała, dlaczego jest dobrze. Ja nie próbowałam za długo wyjaśniać. Umówiłyśmy się na rozmowę po spacerze.
Mogę czasami zajrzeć w cudze okno, a zobaczyć, jak ktoś rozświetla sobie to listopadowe ciemne popołudnie. A czasami lampeczką taką albo siaką, a czasami e, no już jakimiś żaróweczkami, które przypominają żaróweczki jakieś takie już <laughs> bożonarodzeniowe i tak dalej, i tak dalej. No każdy na swój sposób stara się trochę tej ciemności od siebie odsunąć. A ja też idę po tę ciemność, po ten spacerek po ciemku. Właśnie po to, żeby przekonać się potem, jak jest przyjemnie w ciepłym, oświetlonym mieszkanku. O, na przykład z pyszną kawką popołudniową, późno popołudniową, albo herbatką, albo, albo wczesną kolacyjką. No i tak to wygląda. Lubię ciemne, listopadowe popołudnia. Albo lubię listopadowe, ciemne popołudnia. No, w zależności od tego, jaka kolejność mi przyjdzie do głowy, czy ciemne i listopadowe, czy listopadowe i ciemne. I co za tym idzie? A nic, każdy ma różne upodobania. Znam takich, którzy by się nie wybrali o tej porze na spacer, bo, bo ciemno, bo nieprzyjemnie, bo czasami deszczyk mży. A jak ktoś ma takie upodobanie jak ja, to mu prawdopodobnie w ogóle takie przeciwności nie przeszkodzą. No a panie zapaliły latareczki, no bo znalezienie tego pieska tutaj <laughs> to może nie być takie proste. A, no i tyle chciałam powiedzieć tylko. Mam dzisiaj za sobą bardzo miły dzień, spotkanie rodzinne. Przyjechała moja córka z moimi wnukami do Warszawy i jutro spędzimy też kawałek dnia razem. No i to jest właśnie to, co pokrzepia serce, co sprawia, że, że świat pięknieje, że się ma swoich bliskich. Jest dobrze. A tu jakie piękne drzewko żółciuśkie. O, trzeba będzie zaraz przejść na drugą stronę ulicy i zrobić zdjęcie temu ślicznemu, żółciutkiemu drzewku. Drzewu, drzewku. No tak, no przecież nie drzewowi. No.
Piękna, cicha, fajna alejka. Ale dalej już nie będę szła, wrócę sobie tą samą drogą, tylko, tylko drugą stroną. Jest nią śliczne. Lubię listopadowe, ciemne popołudnia. Pięknego, spokojnego, radosnego wieczoru z taką refleksją właśnie. Jest tyle piękna na tym świecie.